Kujawsko-Pomorska e-Szkoła, witamy po przerwie. Mamy nadzieję, że tą chwilę wykorzystaliście na zrobienie sobie ciepłego napoju bądź czegoś dobrego do jedzonka. A nawet jeśli nie, to i tak witamy na lekcji chemii. Jest z nami pan Grzybowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam ponownie, może niektórych witam ponownie. Dzisiaj troszkę takich chemicznych łamaczy języka, także pewnie coś do picia się przyda. Zapraszam, macie jeszcze chwilę i wracajcie zaraz do nas. Dzień dobry. Jak już mamy, rozumiem, wszyscy przygotowane coś do popicia, to się przyda, bo jak dzisiaj będziecie chcieli powtarzać nazwy związków, które się tutaj poznamy, to może być z tym trochę problemu i może nam gardło wysnąć, albo też, mówiąc zwyczajowo, połamać się język. Dzisiaj zaczynamy takie związki, o których już wspominałem w tym tygodniu, mianowicie polimery, które noszą również nazwę tworzyw sztucznych. Polimery, dla przypomnienia, bo mówiliśmy sobie o tym ostatnio, polimery to są takie związki, które możemy utworzyć ze związków nienasyconych, a związkami nienasyconymi, które poznaliśmy do tej pory, są alkeny i alkiny. To nie są jedyne związki nienasycone, jakie występują w przyrodzie, w tej dziale nazywanym chemią organiczną, ale jedyne, które poznaliśmy do tej pory, i polimery będą się opierały między innymi, nie tylko, bo poznamy sobie też kilka troszkę wychodzących poza tutaj nasz, e, nasz taki program szkoły podstawowej, ale głównie wszystko to sobie rozpiszemy, opowiemy na podstawie właśnie alkenów, e, które wprowadziliśmy jakiś czas temu. Więc dzisiaj właśnie tworzywa sztuczne, z którymi, jak wiemy, mamy trochę kłopotów w przyrodzie z tworzywami sztucznymi, no bo one są świetne, bo są bardzo odporne na różnego rodzaju czynniki atmosferyczne i w ogóle różne czynniki zewnętrzne. I mamy z nimi też jednocześnie kłopot, bo są odporne na różne czynniki zewnętrzne właśnie i ciężko się ich po prostu pozbyć, a przy okazji, jeżeli one tak sobie gdzieś tam leżą, są składowane albo już, już nie daj Boże są palone, no to wtedy wydostają się różnego rodzaju bardzo trujące substancje, co też nie jest załatwieniem sprawy, bo nie szkodząc tutaj, szkodzimy w takim razie w atmosferze. Także jest z tym trochę kłopotu, co nie zmienia faktu, że tworzywa sztuczne, o których dzisiaj powiemy, są nam bardzo potrzebne i jak tak po tej lekcji się rozejrzycie po waszych domach i wyobrazicie sobie, spróbujcie sobie wyobrazić, jakby wyglądał wasz pokój bez polimerów, bez tych związków, o których dzisiaj mówimy, no to pewnie trzy czwarte przedmiotów po prostu by zniknęła.
Między innymi wasz telefon. To byłoby straszne, przypuszczam, ale faktycznie tak by to wyglądało. No więc przechodzimy do naszych polimerów. Trochę dzisiaj mamy do, mam dzisiaj trochę Wam do, przedsta-, do, do przekazania. Cóż to takiego są te polimery, które czasami również nazywamy po prostu plastikiem. Może to nie jest taka dokładnie poprawna nazwa, ale no tam zwyczajowo możemy powiedzieć tworzywa sztuczne, plastik, czy po prostu polimery. Otóż takimi, takim głównym składnikiem właśnie tworzyw sztucznych są związki wielocząsteczkowe, które ładną nazwę noszą polimery. Związki wielocząsteczkowe to są związki, które zbudowane są z powtarzających się fragmentów pojedynczych cząsteczek, pojedynczych elementów, które nazywamy merami. Taki pojedynczy fragment nazywany jest merem, a jeżeli tych merów, czyli tych powtarzających się elementów jest ogólnie rzecz biorąc dużo lub też wiele, no to taki związek nazywamy polimerem, czyli mamy wiele takich merów, takich wiele cząstek połączonych ze sobą. Jak, taka, jak takie otrzymywanie polimerów wygląda? Może sobie najpierw pokażemy to na tablicy. Ja tak na najprostszym przykładzie Wam rozpiszę, jak wygląda otrzymywanie takiego najprostszego polimeru. Natomiast później już pokażę Wam konkretne przykłady otrzymanych już polimerów. Trochę trzeba będzie też sobie przypomnieć to, co robiliśmy już jakiś czas temu, czyli reakcję przyłączania, reakcję addycji, ponieważ niektóre polimery, które dzisiaj pokażemy, są nie tylko efektem łączenia ze sobą cząsteczek podstawowych alkenów czy alkinów, ale również takich związków, w których wcześniej zaszła reakcja przyłączania, no na przykład fluorowców, o czym już mówiliśmy jakiś czas temu. No więc w najprostszym przykładzie, na najprostszym przykładzie otrzymywanie takiego najprostszego polimeru pokażmy sobie na najprostszym nienasyconym związku, czyli na etenie. Pokażmy sobie polimeryzację etenu. No więc strukturalnie, jak, jak, jeżeli nie strukturalnie, to właściwie nic nam z tego nie wyjdzie, więc to tak jak reakcję addycji pokazywaliśmy strukturalnie, polimeryzację jak najbardziej też pokażemy sobie właśnie strukturalnie. No więc mamy nasz eten, czyli związek należący do alkenów z dwoma atomami węgla, z wiązaniem podwójnym i z czterema atomami wodoru. No jakbyśmy mieli jedną taką cząstkę, to nic za bardzo byśmy nie mogli z niej zrobić. Mamy mieć ich wiele, żeby dostać polimer, żeby dostać taką wielocząstkę, co też kiedyś z takim sformułowaniem gdzieś spotkałem, wielocząstka, czyli właśnie takie bardzo po polsku powiedziane polimer. Mamy tych cząstek mieć dużo, nie konkretnie ile, nie napiszemy sobie tutaj sto miliardów, bo to też nie miałoby za bardzo sensu, po prostu napiszemy sobie, że tych cząstek mamy n. Tak jak współczynniki w reakcji chemicznej trzy, dwa, cztery gdzieś tam wstawiamy, tu sobie postawimy po prostu n, bo mamy n takich cząstek. No i teraz pod wpływem różnie, różnych inicjatorów, jakichś tam katalizatorów, albo najczęściej pod wpływem wysokiej temperatury, Może dojść do takiej sytuacji i zapewne najczęściej dochodzi, że z tych dwóch wiązań, z których jak się z czasem dowiecie, jedno jest troszeczkę mocniejsze, drugie troszkę słabsze, no to słabsze nam po prostu ulega rozerwaniu. Tak jakby pęka. Pamiętajmy, to wiązanie to są wspólne elektrony i to wiązanie tak jakby po prostu się rozpada. Nie, że ono znika i przestaje istnieć, tylko rozpada się tak jakby na dwa kawałki. Co nam z tego wyjdzie? No wychodzą nam z tego dwa atomy węgla nadal, połączone już tylko wiązaniem pojedynczym. Każdy atom węgla posiada w tym momencie przy sobie dwa atomy wodoru, tak jak i wcześniej. Natomiast to pęknięte wiązanie jest teraz do wykorzystania przez każdy z atomów węgla. I jeżeli tych cząsteczek będzie dużo i każda ulegnie takiej reakcji, takiego, takiemu rozerwania się jednego wiązania, no to może się tutaj przyłączyć i może się tu przyłączyć. Do tamtej przyłączy się następna i następna i następna i tak dalej. W związku z tym otrzymamy właśnie taki łańcuch powtarzających się elementów, który nazywamy właśnie polimerem. Jak taki polimer napisać? No nie będziemy rysować n cząstek jedna obok drugiej, bo właściwie nie wiedzielibyśmy, kiedy skończyć. A skoro to są powtarzające fragmenty się, powtarzające się fragmenty, to bierzemy sobie taki jeden fragment w nawias. Celowo to wiązanie wystaje poza ten nawias, bo tu się będzie przyłączała kolejna cząsteczka i tutaj również. I taki fragment ma nam się powtarzać n razy. I to jest zapis tego konkretnego polimeru. Ten związek, tak jak napisaliśmy, nazywa się eten lub również, o czym już kiedyś mówiliśmy, etylen. To jest taka nazwa bardziej zwyczajowa etenu, etylen. W związku z tym otrzymany z niego polimer będzie nosił nazwę polieten albo częściej stosowany polietylen. Polietylen. Gdzie te polietyleny, gdzie możemy się nimi spotkać, zaraz to będzie. Natomiast tak wygląda zapis właściwie najprostszej reakcji polimeryzacji, czyli reakcji otrzymywania polimerów. E, najprostszy, najprostszy zapis, dlatego że wzięliśmy pod uwagę najprostszy związek nienasycony, czyli eten, i przeprowadziliśmy na kartce, co prawda, ale przeprowadziliśmy reakcję tworzenia polimeru, czyli reakcję polimeryzacji. No i właśnie reakcja polimeryzacji, no nic prostszego jak po prostu reakcja czy proces tworzenia polimerów, czyli tych właśnie wielocząstek, czy związku wielocząsteczkowego zbudowanego z powtarzających się merów. Jakich jest wiele, no przypominam, to są wtedy właśnie polimery. E, tu jest też jeszcze pokazane na schemacie, jak wygląda powstawanie takiego polimeru. Tu mamy dwie, dwie cząsteczki etenu połączone, przereagowane ze sobą. Mamy pęknięte wiązanie i utworzony dłuższy łańcuch. Potem mamy ten dłuższy łańcuch z kolejną cząsteczką etenu i łańcuch robi się dłuższy i tak dalej, i tak dalej. Do uzyskania wielu takich powtarzających się elementów. Trudno ustalić, co siedzi pod hasłem wiele, ale to musi być no, potężny związek e, rzędu tam tryliardu cząsteczek połączonych ze sobą. Jakie mamy znane polimery? Tu zaczynają się dosyć ciekawe nazwy, sobie przy okazji pewne rzeczy też wyjaśnimy. Jakie mamy przykłady znanych, znanych no nie z nazwy jeszcze zapewne, ale z otoczenia waszego właśnie polimerów. Otóż mamy ten, o którym mówiliśmy przed chwileczką, czyli właśnie polietylen, czy też polieten, który wygląda tak, jak tu przed chwileczką sobie rozpisaliśmy. To jest właśnie wzór strukturalny polietylenu. Skrótem czasami możemy trafić na oznaczenie takiego polietylenu, czyli po prostu P E, od tych jakby pierwszych literek tych fragmentów słów, polietylen, czyli P E. Możemy też trafić, to, to może sobie jeszcze też powiemy, na, najczęściej na dwa rodzaje substancji, przedmiotów polietylenowych, no bo co możemy w tym polietylenie znaleźć, znaczy co możemy znaleźć, jakie, jakie przedmioty wykonane z polietylenu. Mamy tutaj tą folię taką przezroczystą opakowania żywności, jakieś tutaj poszycia od kajaków, mamy przewody, mamy na przykład deski do prasowania plastikowe, do prasowania nie, akurat te są do krojenia chleba oczywiście. I to są między innymi przedmioty wykonane właśnie z polietylenu. Natomiast z tym P E to tak jeszcze, żebyście gdzieś, może zobaczycie taki skrót i będziecie chcieli rozszyfrować, na przykład takie woreczki jednorazowe, które w sklepach czasami są, żeby sobie tam na przykład pieczywo zapakować, to na tych woreczkach jest czasami napisany taki skrót H D P E. A możecie też spotkać przy substancjach właśnie takich plastikowych zrobionych z polietylenu L D P E. I cóż to są za skróty? Otóż ten pierwszy oznacza, że jest to polietylen wysokiej gęstości, czyli o dużej gęstości inaczej w, w materiału, high density polyethylene. Natomiast ten drugi L D P E to jest polietylen niskiej gęstości, czyli low density polyethylene. Z tym skrótem spotkacie się w sklepach dosyć często, więc od razu już wiecie, że to jest w takim razie folia polietylenowa i to dosyć gruba, bo wykonana z, poli-, z polietylenu o wysokiej gęstości. Dalej lecimy w takim razie. Po polietylenie możemy trafić na taki związek, który zwyczajowo nazywa się polichlorkiem winylu. Polichlorek winylu nosi nazwę chemiczną polichloroeten. Czym on się będzie różnił od tego pokazywanego przed chwileczką polietenu? Otóż polichloroeten no już nam sugeruje, że zapewne w strukturze tego związku gdzieś tam pojawił się chlor. A mówiliśmy sobie parę lekcji temu, że pierwiastki należące do grupy fluorowców, w tym właśnie chlor, może się również do związków nienasyconych przyłączać. Więc jeżeli przeprowadzimy reakcję przyłączania chloru i reakcję polimeryzacji, no to możemy dostać polimer, w którym właśnie znajdować się będzie atom chloru.
I taki polichloroeten zwyczajowo nosi nazwę polichlorku winylu. Oznaczamy go na dwa sposoby, albo z ze skrótem z języka angielskiego P V C, albo z języka polskiego jak polichlorek winylu P C W. Czasami trafiamy na określenie płytka na przykład P C V. Nie jest to tak do końca prawidłowe określenie, chyba że bardziej jako nazwa jakaś taka handlowa, czy też po prostu przyjęta nazwa dla konkretnego produktu, ale właściwe powiedzenie P C V to taka trochę kombinacja ułożenia liter z języka polskiego, ale jednak V pochodzący z języka angielskiego, więc poprawnie albo P V C, albo P C W. No i taki polichlorek winylu wygląda tutaj. Macie jednocześnie reakcję polimeryzacji takiego chloroetenu, bo mamy chloroeten na początku, kilka cząsteczek, wiele cząsteczek chloroetenu i przechodzi on w polimer o nazwie polichloroeten, a zwyczajowo polichlorek winylu. Gdzie możemy się z polichlorkiem winylu spotkać? No to są na przykład to, czym wyłożona jest podłoga w szkole, jeżeli jeszcze nie zapomnieliście, jak w ogóle budynek szkoły wygląda. Mamy też właśnie na przykład rury do, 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 do hydrauliki, folie na przykład takie do, do, do trzymania do, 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 do warzyw, żeby te warzywa nam ładnie rosły, koszulki do dokumentów, taśmy, że okulary. No to jest tylko przykład, to nie jest, to nie są jedyne substancje wykonane oczywiście z polichlorku winylu, ale chcę Wam pokazać, że mamy z nimi kontakt właściwie pewnie z częścią z nich na co dzień. Jak sobie dorzucimy do tego to, to co pokazywaliśmy sobie przy polietylenie plus polichlorek winylu, no to trochę tych przedmiotów w domu jednak z tych substancji mamy. Jakbyśmy ich nie poznali, jakbyśmy nie wiedzieli, jak takie substancje się tworzy, no to tych przedmiotów po prostu by nie było. Eee, tutaj kolejny związek już z dosyć trudną nazwą, mianowicie politetrafluoroeten. E, o czym mówi politetrafluoroeten? Cóż to jest za dziwaczna nazwa? Otóż politetrafluoroeten wygląda tak, jak teraz widzicie. Czyli mamy coś, mamy związek oparty na etenie, bo mamy dwa atomy węgla, natomiast wszystkie atomy wodoru w tej cząsteczce zostały wcześniej zastąpione atomami fluoru. Czyli zaszła reakcja przyłączania fluoru i reakcja następnie polimeryzacji. Skąd nazwa politetrafluoroeten? Poli, dlatego że mamy polimer. Przedrostek tetra oznacza, że czegoś jest cztery, że mamy cztery jakieś atomy. Politetrafluoro, czyli mamy polimer zbudowany z cząsteczki, która zawiera cztery atomy fluoru przyłączone do cząsteczki etenu, stąd politetrafluoroeten. Zachęcam do powtórzenia. I teraz skrót takiego związku, no to od pierwszych tych liter, tych fragmentów tej nazwy poli, tetra, Tetrafluoroeten, czyli P T F E. Ale ten związek jest znacznie bardziej znany pod inną nazwą, mianowicie teflon, który możemy na przykład znaleźć w kuchni, w pat-, na, na patelniach czy na różnych garnkach, które się świetnie, na których świetnie coś podgrzewa i się nie przypala. Właśnie ta powierzchnia teflonowa to jest inaczej powierzchnia z politetrafluoroetenu. Jako polimer oczywiście też to występuje, więc mamy kolejny produkt w naszym domu, którego byśmy nie mieli, gdyby nie odkrycie politetrafluoroetenu. Co mamy dalej? Mamy na przykład taki polimer, już tutaj trochę wychodzimy poza podstawowe węglowodory, ale chciałem Wam pokazać, że z tymi polimerami mamy do czynienia na co dzień. Mamy taki polimer, który nazywa się polistyren. W skrócie P S od oczywiście pierwszych liter, natomiast zwyczajowo to jest po prostu styropian. Tak wygląda, tak wygląda strukturalnie polimer polistyren. Nadal jest on oparty na cząsteczce etenu, przy czym przyłączony jest taki, taki węglowodór pierścieniowy, aromatyczny, których w podstawówce w ogóle nie poruszamy na chemii, ale jest to związek ciągle oparty na etenie. No jak wygląda styropian, raczej wszyscy z nas wiedzą, do czego stosowany, przypuszczam, że też chociażby do izolowania budynków, do izolowania cieplnego budynków, więc znowu kolejny polimer bardzo szeroko stosowany. Co jeszcze? Mamy na przykład poliwęglany. Poliwęglany już, to już jest dużo bardziej rozbudowany związek niż te, o których do tej pory mówiliśmy. Natomiast zastosowanie, no widzicie, tutaj mamy chociażby płyty C D czy D V D, zwłaszcza chodzi tutaj o te zewnętrzne warstwy, mamy em, zewnętrzne warstwy telefonów komórkowych, mamy wiaty autobusowe, więc kolejne elementy, kolejne przedmioty, e, które musielibyśmy po prostu zniknąć, gdybyśmy na polimery nie wpadli, że takie w ogóle związki istnieją. Co jeszcze mamy? Mamy jeszcze na przykład politereftalan etylenu, kolejna bardzo fajna nazwa, politereftalan etylenu, w skrócie P E T, gdzie możemy się z tym politereftalanem spotkać. No tu jeszcze jest wzór też, też dosyć mocno już rozbudowany. I spotkać możemy na przykład no, to z różnego rodzaju butelki chociażby, tak? Czy do chemii takiej łazienkowej, czy do chemii kuchennej, czy do czy butelki plastikowe z wodą gazowaną, niegazowaną, z kolą, z mirindą i tak dalej. To wszystko są najczęściej butelki właśnie wykonane z politereftalanu etylenu, czyli z po-, ze zwyczajowego P E T A. Nawet na tych butelkach gdzieś tam możecie spotkać ten skrót właśnie P E T, co no, po prostu oznacza, z czego on jest, z czego ta butelka jest zrobiona. Ehm, tutaj ciekawostka taka jeszcze na temat właśnie tegoż związku.
że z takich właśnie, z tych samych substancji, z których produkujemy butelki, czyli z politereftalanu etylenu, produkujemy również bluzy polarowe. E, trochę dziwnie nam się to może wydawać, no przecież to w dotyku jest zupełnie co innego, ale faktycznie tak jest. Głównym składnikiem właśnie tych włókien w bluzach polarowych jest właśnie ten P E T, z którego produkujemy również butelki. E, czy, tak już tutaj zupełnie taka, taka dygresja, czy bluza polarowa ma cokolwiek wspólnego z niedźwiedziem polarnym? No otóż jedyne to to, że ta bluza polarowa daje nam e, możliwość utrzymania ciepła naszego organizmu, e, no, zatrzymuje możliwość wymiany ciepła z otoczeniem, tak samo jak futro niedźwiedzia polarnego, ale co więcej ma jeszcze wspólnego? Otóż to, taka ciekawostka, że włókna w bluzach polarowych są zbudowane tak samo jak sierść niedźwiedzia polarnego, mianowicie to są takie rurki puste w środku. Co to daje? To daje to, że te rurki, ponieważ są w środku puste, czyli zawierają powietrze, a powietrze jest świetnym izolatorem, więc to jest dodatkowa izolacja przed utratą tego ciepła, dlatego też te bluzy nazywają się bluzy polarowe, bo jakby ich budowa oparta jest na, na sierści niedźwiedzia polarnego. Tu Wam jeszcze taką od razu też jeszcze jedno taki, jak to się mówi, taki lifehack chyba, to tak się teraz określa, że na przykład jak chcecie przewieźć w gorący dzień, który tam no jeszcze trochę zanim na gorące dni trafimy, ale może już niedługo, chcecie w gorący dzień przewieźć na przykład pudełko z lodami ze sklepu do, do przenieść czy przewieźć samochodem do, ze sklepu do domu i nie chcecie, żeby się rozpuściły, to najlepiej owinąć je właśnie w bluzę polarową albo jakiś bardzo ciepły koc. Dlaczego? Trochę fizyki, w fizykę wchodzimy. Nie dlatego, bo pamiętajcie, bluza polarowa nie grzeje, tak? Ona sama z siebie nie powoduje grzania, tylko tyle, że nie pozwala naszemu, naszej skumulowanej energii cieplnej wydostać się na zewnątrz. Jeżeli zawiniemy lody właśnie w taką bluzę polarową, to nie pozwolimy, żeby ciepło z zewnątrz dostało się do środka, co spowoduje, że lody się nie roztopią. Owinięcie lodów w bluzę polarową nie spowoduje, że nagle zrobi się tam gorąco w środku i one popłyną. Nie? To taka ciekawostka. No i na koniec, słuchajcie, informacja o tym, że mamy również w przyrodzie coś, co nosi nazwę polimerów naturalnych. To, co mówiliśmy do tej pory, to były tworzywa sztuczne, czyli sztucznie otrzymywane polimery, natomiast w przyrodzie również możemy spotkać polimery naturalne, czyli związki wielocząsteczkowe zbudowane z powtarzających się elementów. I takimi substancjami na przykład jest kauczuk, czyli ta żywica drzewa kauczukowego, to jest również na przykład celuloza, jest również polimerem, ponieważ składa się właśnie z takich powtarzających się elementów. My o celulozie będziemy jeszcze mówić przy okazji cukrów, bo celuloza jest jednym z cukrów, wielocukrem, bo jest właśnie polimerem. Białka, o których też czasem będziemy mówić, białka również są polimerami, bo to są również powtarzające się, połączone ze sobą elementy. No i właściwie chyba najistotniejsza rzecz w naszym organizmie, czyli nici D N A, kwasy nukleinowe D N A i R N A również są zbudowane z takich powtarzających się fragmentów, co pasuje do słowa polimer, dlatego też te związki też traktujemy jako właśnie polimery, tylko tyle, że naturalnie w przyrodzie występujące. Rozgadałem się dzisiaj trochę. Mam nadzieję, że, że sporo z dzisiejszej lekcji zostanie zapamiętane. Pamiętajcie, zaraz się rozejrzyjcie po pokoju zgodnie z umową na początku lekcji i zastanówcie się, co by w waszym pokoju zniknęło, gdybyśmy polimerów nie poznali. Jakie sprzęty, no przede wszystkim tutaj nasza lekcja nie była prowadzona, przecież kamery są obudowane plastikiem, monitory, przewody, wszystko co tutaj się dookoła nas znajduje właściwie by po prostu zniknęło, czego na pewno byście nie chcieli. A w związku z tym, że polimery wynaleźliśmy, możemy się spokojnie za tydzień spotkać i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Ale zanim koniec, jeszcze jeden komentarz, który tutaj napisał Kowi Boxy. Pozdrawiam pana Tomka, najlepszy nauczyciel fizyki i chemii. Również się podpisuję pod tą wypowiedzią.
<laughs> Dziękuję bardzo za te słowa, jest mi bardzo miło, dziękuję.